Hejka, siemano ludzie, tutaj Ragnarok i to jest filmik bonusowy bez okazji, ale za to mam pewną propozycję dla was, e, którą mam nadzieję, że będziecie się cieszyć. Do tego troszkę zmieniłem wystrój Minecrafta. E, dobra, więc to, co chciałem zapytać, to jest, czy chcielibyście, żebym zrobił serwer Minecrafta, na którym postawimy coś epickiego? Naprawdę epickiego. Ten zamek, co widzieliście, byłby po prostu o, no, pryszczem. Byłby mniej więcej takim krzaczkiem przy, o, powiedzmy, tych, tych całych górach. No, coś wielkiego, coś epickiego i coś wręcz doskonałego. I jeśli by się dało, mam też do, do Was parę pytań. Czy da się to zrobić tak, żebyśmy zimportowali tą mapę mm, jako serwer? Byłoby bardzo fajnie, ponieważ zaraz Wam pokażę, co ja tu zrobiłem. W ogóle mam swojego samuraja i zmieniony texture pack, więc tak, pokażę Wam mniej więcej o co, co nowego. Porzuciłem też projekt z zamkiem, ponieważ nie, uznałem, że mi nie wyszedł i jest zbyt hmm, prosty, zbyt kanciasty, hmm, za dużo ma tam powierzchni i ogólnie nic, nic ciekawego tam nie było. Tak, super. Hejka, dobra, wszystko, przepraszam Was za to, ale Fraps mi się wysypał. Widocznie ma, ma jakieś straszne problemy z renderowaniem dalekich przestrzeni. Muszę grać na ustawieniach normal z dystansem. Więc tak, zobaczcie, tam jest moja właśnie nowa budowla, którą Wam później zaraz pokażę, moja nowa hacjenta. A czemu wybrałem ją? Ponieważ... Dobra, pokażę Wam, jak to dolinkę. Przechodziłem się po prostu po mapie, szukając jakiegoś dobrego miejsca. I wiecie, tam chodzę, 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 szukam. Tutaj patrzę, ładny, ładny, ładna pustynia, patrzę, coś, dobra, wybuduję coś egipskiego, prawda? Jakąś świątynię czy coś w tym rodzaju. No to patrzę, idę dalej jeszcze. Po, po, I właśnie do tego były te drzwi, prawda? Tu miała być taka w ogóle epicka świątynia, ale nie poszedłem dalej. Okazało się, że za górką jest, już Wam pokazuję, coś po prostu niesamowitego. Hmm. Że za tą górką jest to. A <laughs> ja po prostu jak zobaczyłem to miejsce, to mnie urzekło. Więc a, tu można wywalić po prostu coś niesamowitego. I tak, planowałem, żeby złożyć z tego serwer, żebyście pomogli mi to budować, zrobili własne hacjenty w jakimkolwiek stylu, jakim chcecie. Jak moja hacjenta jest akurat na szczycie. I na przykład wiecie, tutaj powiedzmy w ścianie domek, tu w ścianie domek, tutaj domek na wodzie, tu kolejne domy, które się będą spuszczać, tu powiedzmy jakieś inne budowle, bo to się tam ciągnie, to jest w ogóle taki kanion fajny się tu zrobił. Tutaj też jakiś most i <clears throat> no epicko. Epicko to po prostu wyrenderowało tutaj, czy Minecraft zbudował sobie no, no coś genialnego. Nigdy nie widziałem tak fajnie ułożonej lokacji. Więc tak, ale wróćmy do naszej punktu wyjścia i oprowadzę Was od początku, ponieważ moja hacjenta jest tam na górze, więc a! Więc dobra, zaraz się zabiję. Moja hacjenta jest tam na górze i będę chciał ją... O, owce. Dobra. Jeszcze tylko wełna, więcej wełny, więcej wełny. More, more, more. Gdzie uciekasz? Chodź tu, owca. Dawaj wełnę. Dawaj. Dzięki. No. E, to porzuciłem. No ale to mi, nie wiem, coś tu próbowałem zrobić, jakąś bramę, ale mi nie wyszła. Więc niech już sobie stoi, nie będę tego na pewno rozbierać. E, dobra, więc musimy wejść do kopalni mojej i pojedziemy przez kopalnię. Będzie znacznie szybciej dojechać do miejsca niż, niż gdybym miałbym tam iść na pieszo, więc tak. To jest moja kopalnia cała. No. E, gdzie drążę, wiecie, wydobywam minerały i tak dalej. Ona się w ogóle ciągnie, jest pra prawie na samo dno mapy, do bedrocka i do lawy, więc tak, położymy Minecraft car i pojedziemy tam. Więc tak, wybudowałem sobie hacjentę. Hacjentę w stylu japońskim. Bardzo mi się podoba, chyba uważam, że jest, jest znacznie mniejsza od tego zamku. Przede wszystkim um, projekt jest szybszy, był szybszy w budowie, ale wiecie co? Jeśli miałbym powiedzieć, to, um, to wyszło po prostu rewelacyjnie i zamek się nie umywa do tego, co zbudowałem właśnie na górze. O, widzicie? I teraz jesteśmy, my byliśmy gdzieś tam. No. I zanim bym zszedł tam naokoło, to by było szybko, to by tędy jest już szybciej. I tutaj jest wejście do mojej hacjenty, plus jakieś tam tymczasowe mm, skrzynie na pierdółki. I tak, <laughs> tak nie, nie mogłem się po prostu powstrzymać, musiałem to napisać. Więc, e, i tędy się wchodzi. Dobra, to idziemy. Tutaj wydrążyłem klatkę schodową. Przynajmniej, albo coś w stylu klatki schodowej, bo e, to wygląda jak klatka schodowa, <laughs> ale nie wiem, na pewno będzie zmieniona jakoś, żeby bardziej epicko wyglądało. Tam jest w ogóle korytarzyk, też wam pokażę, do balkonu. I tędy chciałem właśnie poprowadzić drugi korytarz, który by wychodził tam i wybudować kolejny budynek sobie, wiecie, na przykład jakiś magazyn pod tą górą. <clears throat> Z tej strony mam balkon z widokiem i też jest na razie od tak pozostawiony, żeby ładniej coś tu zagospodarować będzie trzeba, ale jeszcze nie teraz, na pewno. Później jak mi wpadnie coś do głowy, albo wam, jak się postawi ten serwer, to proszę bardzo, możecie zagospodarować. Tutaj jest Craftbox. I pójdziemy jeszcze na górę, tam właśnie gdzie ja urzęduję. No. I tutaj wychodzicie na moją chatę. Dobra. To jest główne wejście. Bardzo mi się podoba. Wywaliłem sobie tygrysa na, na obrazku, ale wygląda epicko po prostu. Dobra, otworzymy. I witajcie w moim, mojej twierdzy.
O, nawet fajnie zachód słońca tam pada. No. To nawet to wiecie, to jeszcze nie jest skończone, na pewno będzie jakiś dywan, więc wchodzicie, taki wielki obraz, trzy gejsze, nie? Genialne. Eee, wchodzicie, to na pewno będzie jakiś dywan, coś pewnie jeszcze poustawiam. I na razie wam pokażę górę. Przesz-, tutaj mały przeszklony dach. A, i to ogólnie ten budynek chciałem, żeby był znacznie większy niż to, ale okazało się, że dobrnąłem do limitu mapy i nie da się postawić już wyżej niż te klocki. <laughs> Więc to było smutne, jak się, jak się zorientowałem. No zobaczcie, jak ładnie. Księżyc jest piękny. Dobra, i idziemy do sypialni. Pokażę wam sypialnię swoją. Tak, tutaj właśnie moja sypialnia już. Też nie jest dokończona. Oczywiście zawsze ja jestem w gorącej wodzie kąpany i muszę wam pokazać po prostu już natychmiast, teraz, nie czekając. Zresztą tak samo jest z projektami, jak nagram jakiś nowy odcinek na jakiejś no, nowej gry, to po prostu już muszę już natychmiast go zaploadować, bo jestem bardzo ciekaw, lubię po prostu wasze reakcje i podobają mi się. Tutaj sobie wywaliłem takiego samuraja. Będzie drugie łóżko oczywiście, jakieś książki, tylko muszę najpierw trzcinę znaleźć, bo nie mogę jej w ogóle, nie mogłem jej znaleźć. Więc muszę jej poszukać nad wodą szczególnie. I jest jeszcze jedno miejsce, którego nie widzieliście. No, mam nadzieję, że wam się hacjenta podoba, choć nie jest skończona. To zaznaczam ponownie. Na pewno będzie jeszcze dużo bajerów tutaj. I tak, tędy się wychodzi w stronę ogrodu. Tutaj będą jeszcze jakieś kwiaty, coś tam poustawiam, bo to jest w ogóle jesteśmy z drugiej strony domu. Mhm. I tu jest zejście do wielkiego basenu, który jest nad przepaścią i wygląda po prostu epicko. Dobra, idziemy ten, idziemy i mamy przeszklony basen, którego na razie niewiele widać, bo zapadła nam noc. No cóż, ale wskoczymy na to i pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda właśnie. To jest widok, to jest widok na mojej ziemię i właśnie chciałbym, żebyście mi pomogli tej ziemię zagospodarować, a później coś wymyśleć. Na przykład możemy zrobić jakąś wielką świątynię podziemną z masą, z dużą ilością pułapek dla odwiedzających czy śmiałków. Powiedzmy pułapki z T N T, byłoby zabawne. Eee, no, tam była ta brama pierwsza, gdzie jest to oświetlone. I planowałem właśnie zrobić tędy drogę, tutaj w ogóle miasto całe miało być. Na początku planowałem w ogóle przykryć to, całe, zrobić takie zadaszenie, gigantyczne zadaszenie, żeby pod tym zbudować podziemne miasto drołów. Tak, to był pierwszy pomysł, jaki chciałem, ale później przerzuciłem się, że jednak zostanie przy feudalnej Japonii. Droły to z Dungeons and Dragons, jeśli ktoś nie pamięta. Jeśli ktoś czytał takie książki jak Wojna Pajęczej Królowej, to na pewno skojarzy Menzoberranzan, miasto i właśnie chciałem to odwzorować tutaj, ale pomyślałem sobie, że to będzie fajniejsze. Więc tak. I jeszcze wam... Dobra. Tędy trzeba przejść. No, schodki muszę poprawić, nie podobają mi się. Tamte płaskie.
I do tego, dobra, przejdziemy teraz tędy. No, to jest z boku mój domek. Oczywiście na skarpie, to jest fajnie wszystko układane tutaj. O, jak ja się namęczyłem, żeby pobudować te patyki. O, rany, to jest strasznie pracochłonne. I wracamy do punktu wyjścia. Tu też oczywiście coś zagospodaruję, żeby było, wiecie, nie było takiej przestrzeni, że można zlecieć i tak dalej, no. To piszcie w komentarzach, jak wam się podoba moja hacjenta. Co myślicie o przede wszystkim pomyśle zrobienia z tego serwera i wspólnej grze i wspólnym budowaniu w Minecrafcie. Dobra, dziękuję wszystkim za uwagę i hejka!